Źródło, no mówię ci, stary! No takie właśnie jest źródło tych historii o tym miodzie, co miał pięć tysięcy lat i był super jadalny i w ogóle był super dobry. Bo słuchajcie, jest grupa ludzi, którzy za wszelką cenę chcą mi udowodnić, że ja nie mam racji. Ja ich jakby rozumiem, tak? Bo oni mają wiedzę wielopokoleniową. Pradziadek mówił, że znaleziono miód w piramidach. Dziadek mówił, że miód się nie psuje, że znaleziono miód w piramidach. Ojciec mówił i tak dalej. No i trzy pokolenia mu powtarzały, że miód się nie psuje, że znaleziono w piramidach, miał pięć tysięcy lat, był super dobrym miodem i co on teraz ma zrobić, jak mu pszczelarz z Wąchocka na TikToku mówi, że to bzdury. No to on w to nie wierzy i on mi próbuje znaleźć jakby zaprzeczenie tego, co ja mówię, nie? I, i na przykład była pani, która mi wysłała chyba z piętnaście różnych linków do różnych stron, ale to były takie, wiecie, Wirtualna Polska, Onet, Interia i takie powiedzmy mniej więcej właśnie angielskojęzyczne odpowiedniki. Żadne źródło naukowe, tak? Redaktor na takim portalu może napisać po prostu wszystko. Nawet na podstawie moich TikToków redaktorzy przecież piszą artykuły, tak? Więc pff, żadne źródło, nie? Był taki pan, który mi wysłał linka do swojego tam A I-a. I bardzo fajna opcja, że wysłał mi jakby linka takie, że jak ja to kliknąłem, to miałem jego konwersację z tym A I. I tam było, że miód jest higros-, tam higroskopijny, że niskie P H, że duża zawartość cukrów, że ogólnie ma takie właściwości, że znaleziono miód i y, był super fajny i tak dalej. Ale dwa moje zdania spowodowały, że A I zmienił zdanie i stwierdził, że jednak trochę konfabulował i źle połączył fakty i tak dalej. I ja później jakby znowu kliknąłem kopiuj ten link i posłałem temu panu, że jego A I zmieniło jakby zdanie jednak, że proszę bardzo, tutaj przedstawiam. I były tam chyba dwie osoby, które mi takie tam P D F-iki różne przysłały, nie? Ale co się okazało, słuchajcie. Bardzo fajnie, bo w tym A I-u miałem jeden P D F właśnie, na który się ta sztuczna inteligencja powołała, bardzo ciekawy, przeczytałem go całego. I później właśnie dwie osoby jeszcze mi przysłały i słuchajcie, co się okazuje w ogóle. Śmieszna sprawa, bo ludzie, którzy chcieli mi udowodnić, że ja nie mam racji, to udowodnili, że ja mam rację. Jeden przypadek był z Gruzji, kopali jakiś tam gazociąg, nie? I tam znaleźli. I drugi był we Włoszech, jakąś tam też właśnie archeologiczna takie ten, świątynia jakaś, nie? I słuchajcie, w jednym przypadku było tak, w, w tym dokumencie, bo to jest taki dokument właśnie naukowy, tam jest napisane brudna, lepka, brązowa substancja w garze była taka, nie? W takim tym. Przez trzydzieści lat jej nie mogli zidentyfikować, dopiero jak użyli jakąś tam spektrometrię, spektrografię i w ogóle jakieś tam molekularne coś tam, no to wysnuli wniosek, że to jest miód, nie? To jedno, czyli jakby to kompletnie przeczy, wiecie, że znaleziono miód, był jadalny, super kolor, taki wiecie, był piękny, brązowy i tak. Nie, brudna, lepka jakaś ciecz, której nie potrafili zidentyfikować. A drugi przypadek, ten w Gruzji, to od razu na samym początku dokumentu jest napisane, że właśnie kopali gazociąg, coś tam, jakieś naczynia gliniane i zeskrobywali resztki jakby z dna. Coś tam została taka warstewka, to zeskrobali i znaleźli tam pyłki lipy i się okazało, że no takie wnioski wysnuli, że to prawdopodobnie miód był. No to tyle w temacie znaleziono miód i był super dobry.